Cześć, witajcie. Dzisiaj unboxing kamery GoPro Hero w wersji 9. Tak dawno nie było unboxingu żadnej kamery sportowej, bo już ponad, no prawie powiedzmy półtora roku, odkąd kupiłem tą kamerę GoPro Hero Max, czyli to tam druga wersja kamery 360 stopni. Można by powiedzieć, że jestem fanem tych kamerek sportowych. Otóż nic bardziej mylnego, nawet nagrałem taki film nie kupuj GoPro Hero, tak? Kup sobie po prostu lepszą kamerę jakąś wakacyjną typu Sony, tak? Albo nie wiem, Panasonic, albo cokolwiek innego, bo jest to bardziej kamera wyjazdowa. Ale od tego czasu sporo się zmieniło u mnie, między innymi w wyniku pandemii. Otóż zająłem się, może można powiedzieć, wreszcie czymś ekstremalnym, jeżeli chodzi o nagrywanie z GoPro, tak? Bo otóż zająłem się czymś takim. I to całkowicie zmieniło mój stosunek do tych kamer. Okazało się nagle, że potrzebuję ich więcej, jeżeli chodzi o te zwykłe kamery, tak? Nie mówię o 360 i kupiłem Sessiona używanego, <laughs> tak? Żeby nie rozwalić od razu tej piątki, tylko nauczyć się mieć jakieś nagrania z Session 5. No ale tego czasu minęło trochę miesięcy, no i zacząłem już latać na zwykłej GoPro 5. Efekty, no już tam można zobaczyć jakieś na kanale. I stwierdziłem, że jednak te kamery nie są takie złe, jednak się przydadzą. A hejciłem te kamery zawsze z takiego powodu, że no, tacy bardziej uczciwi recenzenci na pewno mówią o tym, tak, bo sam się spotkałem z tym na YouTubie, że te kamery potrzebują słońca. I wtedy tylko ten obrazek jest naprawdę super, fajny, świetny i można z tym coś zrobić. Kiedy zajdzie słońce, czy wejdziemy w jakiś cień, no to niestety już bida z nędzą, proszę Państwa, i doszło do tego, że na wyjazdach na przykład zacząłem nagrywać właśnie kamerą Sony, a już po zmroku po prostu lustrzanką, tak, z jasnym obiektywem i to wydawał mi się taki złoty środek. Kamera GoPro już praktycznie od, powiedzmy, wyjazdu do Wietnamu nie nagrywała nic, do czasu właśnie, kiedy zająłem się FPV i stwierdziłem, że to jest właśnie to. Ładny kartonik, a w środku w kartoniku, patrzcie, dali pierwszy raz wreszcie jakieś etui. Ale zanim je otworzymy, to zobaczmy, co oni tutaj kłamią. <laughs> To znaczy, <laughs> nie mówię, że Nie mówię, że to, co tutaj jest akurat, to jest nieprawda, tak? Bo to są jakieś nowe feature'y, ale nie jest to coś, co, no może poza jednym, co wymusiłoby na kimś zmianę z ósemki na dziewiątkę, tak? Aczkolwiek akurat to, co jest najfajniejsze, to nie jest tu pokazane, ale zaraz Wam pokażę. Więc mamy tutaj 5K, tak, z nowości w 30 klatkach, plus 4K w 60, ale to chyba jest już od szóstki, tak? Troszeczkę więcej megapikseli, jeśli chodzi o zdjęcia. No a standardowo 10 metrów zanurzenie, 8 razy slow motion. No to jest, powiem Wam, fajnie, bo oczywiście z każdą wersją, generacją GoPro troszeczkę ten klatkarz powiększałem, jeżeli chodzi o to slow motion dla danych rozdzielczości i to jest fajne. I data overlays, no to są dane po prostu, które są wyświetlane pewnie, nie wiem, czy na nagraniu, czy Time Warp 3.0, podobno fajne. Live streaming w ogóle mi się nie przyda. Super Photo plus HDR. Nie wiem, kto używa GoPro do zdjęć, może ktoś używa Arawy. Tryb kamery internetowej. No mam taką Logitecha, więc w sumie niesamowite. Touch screen. Nie wiem dlaczego, ale najfajniejszych rzeczy oni tutaj w ogóle nie wypisali. Dziwne. Ale zaraz Wam pokrótce o nich powiem. No dobra, zobaczmy to etui fajne. I tak, co my tu mamy? Subskrypcja, namawianie, oczywiście, żeby dać jeszcze więcej forsy. No i oczywiście to, co najfajniejsze. Proszę, jest kamera. Bardzo ładnie ofoliowana. To dobrze. Ja sobie kupiłem takie gumowe etui silikonowe. Jeżeli macie jakieś fajne tipy, jak chronić tą kamerę generalnie, bo ona teraz ma w cholerę tych ekranów, bo z przedniej jeszcze doszedł. Ja zamówiłem takie foliki, ale nie wiem, czy to są dobre, czy są jakieś bardziej odporne. Można kupić jakieś, nie wiem, szkło na to wszystko? Nie wiem, napiszcie, jeżeli używacie takich rzeczy, bo generalnie ja o piątkę za bardzo nie dbałem, niestety ona jest mocno styrana, teraz ją wsadzam na tego drona FPV. I kiedy już dojrzeję do tego, żeby wsadzić tą kamerę na drona, no to przydałaby się jakaś ochrona może dodatkowa. No dobra, ale to potem włożymy. Generalnie bida, bo to jest bieda edition, tak, ta wersja. Można tam kupić chyba bardziej rozszerzoną. Mamy jedną baterię, ale powiem Wam, że ktoś zrobił film na YouTube, nie pamiętam. Kto testował długość nagrania tej kamery i chyba półtorej godziny nagrywała na tej baterii bodajże. To by było coś. No te zaczepy, no to chyba z każdą kamerą zbieram, generalnie jeszcze nigdy mi się nie przydały. No dobrze, troszeczkę mi się nie podoba to białe coś. Generalnie bardziej bym tu jakąś piankę preferował. No już, no dobra. A, bo to recycling teraz. Widzę, to jest, dojrzałem ten napis. No dobra.
To co, naładujemy tą kamerę i się troszkę pobawimy. Ja opowiem pokrótce, co mi się podoba w tej kamerze, tak, jeżeli chodzi o nowe rzeczy, bo o dziwo tam nie wyszczególnili tego, ale jest to właśnie, znam to z GoPro Maxa. Jedną opcję, która jest naprawdę świetna. No dobrze, jestem już po małej wycieczce z GoPro 9. Te dwie rzeczy, o których trzeba wspomnieć, których nie ma wyszczególnionych na pudełku i nie było w poprzedniku, tak? To oczywiście ten ekran przedni, wreszcie widziałem to, co filmuję, tak? Jeżeli chodzi o to, o kadrowanie za mną, to co jest. I muszę przyznać, że chyba odczekam to, że kto robi zdjęcia z GoPro 9, bo wreszcie widzę, co jest na zdjęciu, tak? Co kadruję. Nie muszę odpalać tych galerii, żeby zobaczyć, czy wyszła ta fotka jakoś sensownie, czy nie. Druga sprawa to funkcja z GoPro Max. Spójrzcie, trzymanie horyzontu. Możecie nagrać naprawdę równe ujęcie, jak idziecie do przodu z tą opcją. Ona co prawda nie działa na najszerszym polu widzenia, tak, ale naprawdę robi robotę. Trzeba naprawdę mocno przesunąć tą kamerę, żeby zgubiła horyzont. Ale naprawdę to jest świetny, świetny feature i myślę, że uratuje sporo ujęć. No dobrze, jest tu jeszcze parę fajnych rzeczy, typu właśnie te skróty, które można samemu sobie poustawiać, ale nie wiem, czy nie było czasem w poprzedniej wersji. Natomiast to, co mi się nie podoba w tej kamerze, to troszkę mam wrażenie popsuta responsywność, tak, tego ekranu. I nie wiem, czy to dlatego, że może się procesor nie wyrabia na dwa ekrany, czy jest to spowodowane po prostu samym ekranem, tak? W każdym razie, no troszeczkę czasami, powiem Wam, laguje. Kamera na razie mi się nie zawiesiła, także to jest plus. <laughs> A czasami tak słyszałem, że bywa. Z GoPro z piątką nie miałem takich, na szczęście, takich przygód. GoPro Max. Czasami trzeba było wyjąć baterię, powiem Wam, bo coś tam się jej pokiełbasiło, tak? Podobno tam przy siódemce to było nagminne. Także jak najbardziej kamera nie skończy u mnie od razu na dronie, tylko po prostu będę starał się filmować z niej na wyjazdach. No i zobaczymy z czasem, jak się nauczę latać lepiej dronami, to na pewno sfilmuję też coś z GoPro 9 w FPV. No dobra, dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie, pewnie już z GoPro 9. Hej, cześć!